Czołem ludziska! Z tej strony Staszek, a przed wami przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na kanale w ciągu najbliższych siedmiu dni. W tym tygodniu chciałbym wam pokazać grę, która sprawia wrażenie, jakoby była czystą platformówką akcji, coś jak futurystyczny Dust an Elysian Tail, ale plot twist polega na tym, że nie do końca nią jest. Prowadzimy tam bowiem inną grę, metagrę, a do tego towarzyszy nam wszechobecny głos narratora, za którym podążamy bądź nie. I C przykuło moją uwagę tym intrygującym motywem, więc w najbliższą środę i sobotę sprawdzimy, czy faktycznie gra jest warta świeczki. I nie, tu nie było nawiązania do Candle. Co więcej, w poniedziałek i czwartek po raz ostatni będę dzielił i rządził w Reigns, a więc szykuje się grelekcja. We wtorek i piątek wraz z Szynką odkryję kolejne tajemnice wyspy Quern, jak również będę próbował ratować świat od utonięcia w mroku, grając w One Shot. Zajrzę również do Astroneer, być może wybuchnę kilka razy w Keep Talking and Nobody i na pewno zaskoczę was jeszcze jakąś nową grą. Może rzut grałką? Może minigraszka? Zobaczymy. Przeszliśmy Hyper Light Driftera, więc od teraz czwartki należeć będą do Feza. Coś czuję, że trzeba będzie nadać jakąś nazwę temu całemu zabiegowi w czwartkowe dokończanie gier, więc może macie jakieś pomysły? Zbliżamy się do trzydziestu czterech tysięcy pięciuset sześćdziesięciu siedmiu widzów. Z tej okazji napisałem dla was grę specjalną, która nosić będzie tytuł Abstracton Księga Pierwsza Sekret Indoriona. Jeśli osiągniemy taką liczbę widzów w tym tygodniu, a na to się zanosi, premiera gry odbędzie się w sobotę. Wypatrujcie wtedy specjalnego odcinka, a jeśli macie fejsa, dołączajcie do wydarzenia. Info o nim znajdziecie w opisie pod filmem. Niedzielne grankiety to miejsce, gdzie oddajecie swój głos na grę, którą chcecie zobaczyć w następną niedzielę. Poprzednio wybraliście Typomana, na kolejnych pięciu kandydatów w powrocie do gryszłości możecie głosować już teraz. Link znajdziecie w opisie i w harmonogramie na stronie. Który fragment rozgrywki zasłużył na miano lamy tygodnia? Tu raczej nie było wątpliwości, więc zobaczmy! Death Wish, the next character you say yes to will die. Zobaczcie, wszystko będę teraz, wszystkie wskaźniki będą wysoko. Okej. A body was found later that year, horrifying, torn and bloated. Uznajmy, że chcemy go ubić. I w tym momencie pewnie już go nie ma, bo powiedziałem mu yes, tak? Jakim cudem powiedziałem yes i on dalej żyje? Przecież powiedziałem mu yes. To powiedziałem komuś yes wcześniej? Na koniec jak zwykle pytanie od widzów, które w tym tygodniu zadaje Omega Flowey, a brzmi ono: z jaką postacią z gry chciałbyś, chciałabyś pójść na randkę? Jako że Szynka prawdopodobnie podsłuchuje, jak nagrywam ten przegląd, będę musiał to powiedzieć szybko i sprawnie. A więc, wydaje mi się, że nie będę jakoś super oryginalny i najchętniej prawdopodobnie poszedłbym na randkę z Triss Merigold z Wiedźmina. I nie dlatego, że ma pewne atuty, tylko być może dlatego, że niestety, ale mam słabość do rudych. Ale ciii, nic nie mówcie o tym Szynce.
Ewentualnie, gdyby to było możliwe, mógłbym pójść na randkę z GLaDOS. Czemu nie? To byłoby dość interesujące. W każdym razie jestem ciekawy, z kim wy poszlibyście na randkę, więc dajcie znać w komentarzach. Na dziś to wszystko. Pamiętajcie o nowym odcinku codziennie o szesnastej, sprawdzaniu harmonogramu na stronie w w w kropka staszek igraszek kropka p l i śledzeniu mnie na fejsie, Instagramie, Hitboxie i Steamie. Możecie również nabyć koszulkę czy kubek z Lamarketu lub wesprzeć mnie na Patronite i otrzymać dostęp do nigdzie indziej niepublikowanych materiałów. Wszystkie linki i ważne informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Ode mnie jak zawsze wielka piona! Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Sprawdzanie harmonogramu. Ho. Widzisz, weszłaś tylko i już powiedziałem sprawdzenie harmonogramu. <laughs> Sprawdź harmonogram. What? Jak tam twój harmonogram?
Waha.
Waha się. Dobrze, że się nie wącha. Dziękuję ci bardzo za dźwięk łyżki. Kurde. Który prawdopodobnie będzie słychać na samym końcu. Ale nie myj tej szklanki, nie myj tego kubka, jak tam sobie jeszcze herbatę zrobię. Kobiety.